Witajcie na kolejnej wycieczce rowerowej, tym razem w wersji dwudniowej, prawie trzysta kilometrów. Trasa jest z Krakowa do Wrocławia z noclegiem gdzieś w połowie trasy. Jest godzina czternasta piętnaście, a ja muszę się jakoś wydostać z Krakowa, przejeżdżając około pół miasta na północ. Najgorsze chyba za mną. Do tej pory przez jakieś pół godziny przebijałem się głównie przez korki i światła. W tym miejscu żegnam się z Krakowem i teraz obieram kurs najpierw na Giebułtów, a potem na Olkusz. W ramach tej trasy chcę spróbować czegoś nowego, czegoś, co można by nazwać taką namiastką bikepackingu. Mam ze sobą śpiwór, mam ze sobą matę i będę próbował gdzieś zanocować po drodze. Była chwila spokoju, teraz znów duży ruch. Wjechałem przed chwilą na krajową dziewięćdziesiątkę czwórkę, którą przez jakieś najbliższe dwie godziny będę się kierował w stronę Olkusza. Początek jest właściwie taki sam jak przy niedawnej wycieczce do Opola. Wyjazd z Krakowa na Giebułtów, potem Olkusz. Różnice będą dopiero później. Znowu pod górkę. Tak się składa, że większość z tych podjazdów czeka mnie na samym początku trasy. Na drodze do Olkusza, potem na Ogrodzieniec, a reszta będzie już w miarę spoko, głównie z górki, a jak się sprawdzą prognozy, to częściowo również z wiatrem. Tam termometr na tabliczce pokazuje około osiemnaście stopni. Generalnie dzisiaj jest dość ciepło, przyjemnie się jedzie. W nocy ma spaść do minimalnie ośmiu, więc też powinno się w miarę komfortowo spać. Jutro jest lekko cieplej, no ale jutro będę jechał większość rano, więc nie powinny mnie te upały jakoś szczególnie zmęczyć. Tu się zaczyna wjazd do Olkusza. Jadę prosto, przebijam się przez centrum bez zatrzymania i tam w odpowiedniej chwili odbijam na drogę na Ogrodzieniec. Jestem już za skrętem i tu mi się podjazd zaczął praktycznie od razu. Z tego co kojarzę, czeka mnie co najmniej kilka minut takiej wspinaczki. Niezbyt wymagającej, no ale jednak parę biegów będzie trzeba zrzucić. W sumie to zrzuciłem wszystkie biegi, ale też nie widzę powodu, żeby się jakoś zajeżdżać. Trasa jest długa, ale nawet nie jestem w jednej trzeciej dzisiejszego odcinka. Tu jest tabliczka z rozpisanym planem na najbliższą godzinę, może nieco więcej. Jestem w centrum miejscowości Klucze, położonej na skraju Pustyni Błędowskiej. Też bardzo fajne miejsce.
Przebijam się tu przez środek. No i jadę dalej w stronę Ogrodzieńca i Zawiercia. Nie jest to moja pierwsza dwudniowa wycieczka. Zdarzały mi się takie, gdzie spałem albo po pensjonatach, albo gdzieś pod gołym niebem. Aczkolwiek dziś jest pierwsza, kiedy celowo zabrałem śpiwór, zabrałem matę i będę kombinował ze spaniem gdzieś w lesie. Koniec Małopolski. Witamy na Śląsku, jednym z czterech województw, przez które będę przejeżdżał podczas tej wycieczki. Wjeżdżam właśnie do Ogrodzieńca. Zaraz tu będę miał centrum. O, najpierw mam ścieżkę rowerową. Dobra, nie przepadam za takimi, ale wjeżdżam. Zaraz dojadę do centrum. Jakbym skręcił tam w prawo i podjechał parę kilometrów, to mogę się dostać pod jeden z najfajniejszych zamków w Małopolsce. No ale byłem tam już. Dziś raczej nie mam ochoty na dorzucanie dodatkowych atrakcji. Chcę po prostu dojechać jak najdalej. Jestem za skrętem na Zawiercie, na średnio ruchliwej drodze. Jest szeroko, w miarę z górki, póki co wiaterek w plecy. Z tego co pamiętam, to niecałe dziesięć kilometrów mam do tej miejscowości. W drodze do Zawiercia mam moją ulubioną kostko ścieżkę. Jestem w Zawierciu. Staram się wbić do centrum i znaleźć skręt na Myszków, który będzie kolejnym większym punktem orientacyjnym na mojej trasie. Większość miasta chyba za mną. Niedługo powinienem mieć skręt na Myszków i tam znowu powinno być troszkę spokojniej. Niby skręciłem na ten Myszków, ale tam były informacje o objeździe, więc nie wiem, czy zaraz nie będę musiał jeszcze czegoś wykombinować. Oho, zaczynają się kłopoty. Chyba przegapiłem ten objazd. Wydawało mi się, że pojechałem zgodnie ze strzałką, ale jak widać nie do końca. Uff, chyba się przebiłem przez to najgorsze. Do tej pory drogi były naprawdę świetne, ale ostatnie dwa kilometry to zdarty asfalt i albo żwirek, albo wręcz taki piach. Niedługo będę chyba docierał do obwodnicy Myszkowa, bo do samego centrum miejscowości nie będę teraz wjeżdżał. Objadę ją od zachodu. I z tego co pamiętam, to była bardzo fajna, ładna droga. Grożą mi kolejną rozkopaną ulicą. Niby tam za trzy kilometry dalej jest zamknięte. No ale spróbuję coś wykombinować. Widzę, że ludzie i tak jeżdżą, więc może to jest stare i nieaktualne. Właśnie wbijam się w odcinek, który niby jest zamknięty, a jak dobrze widać przede mną, autka sobie jeżdżą jakby nigdy nic. Więc chyba nie będzie problemu.
Ja się teraz będę przez najbliższą godzinkę, może nawet dwie, poruszał jakimiś mniejszymi drogami. Powinno być w miarę spokojnie, bez jakichś dużych miejscowości na trasie. Miejscowość Kozie Głowy, przejazd przez centrum, droga wojewódzka, Kozie Głowy, rynek. Całkiem ładnie, więc zrobiłem sobie chwilę przerwy. Tak swoją drogą, to parę minut temu udało mi się przebić pierwszą setkę. Czuję się dobrze, jedzie się świetnie, mimo tego, że podróżuję dzisiaj na ciężko. Jeśli jeszcze dzisiaj w planie jest pięćdziesiąt, to myślę, że powinno się to udać bez najmniejszego problemu zrobić. Tak szczerze, to na początku wycieczki trochę mi przeszkadzał ten plecak. Dziś napakowałem do niego naprawdę dużo. Może tam spokojnie być siedem osiem kilo. Dopiero gdy trochę stamtąd zjadłem i wypiłem, zaczęło być to bardziej znośne. Do zachodu słońca z półtorej godzinki, więc pewnie uda się zrobić jeszcze z trzydzieści, może trzydzieści pięć kilometrów w takich warunkach. A potem zaczynam szukać miejsca na nocleg. Ale tu jest krajobraz. Piękny. Jest drogowskaz na Lubliniec. Zaraz sobie skręcę tutaj lekko w prawo i obieram kurs na tą miejscowość. dwadzieścia cztery kilometry do Lublińca. To jest ostatnia wycieczek i dzisiaj mamy trochę wiatraczków przy drodze. Słoneczko coraz niżej. Tu przed Lublińcem znowu mam troszkę ścieżek. Nie są w sumie złe. Przynajmniej ta, po której jadę teraz. Tam jest też całkiem ładny zachód słońca. Lubliniec, witamy. Chyba się wbiłem w jakiś deptak tutaj. O, rynek. Lubliniec. Ale ładna miejscówka. Bardzo ładna. I zaraz spróbuję się wydostać z miasta. Jestem na tej wylotówce, co chciałem. Za jakieś trzy kilometry mijam obwodnicę. No i potem jadę za Lubliniec tyle, ile się da. Jest godzina dwudziesta pierwsza. Ja trafiłem już na krajową jedenastkę. Obieram kurs na Kluczbork. Jak widać ze znaku, do Kluczborka kawał drogi. Dziś nie ma sensu tam jechać.
Będzie to pewnie mój pierwszy większy punkt orientacyjny na jutro rano. Do miejsca, które sobie upatrzyłem na nocleg, zostało mi dosłownie ze dwa trzy kilometry. Akurat się robi ciemno, więc postaram się tam dotrzeć i zobaczymy, co tam jest. Jak nie, no to szukam dalej, ale myślę, że coś znajdę. Patrzcie, jaką miejscówkę znalazłem. Jest wiatka, jest płaski kawałek miejsca. Zaraz tu będę rozkładał matę, śpiwór i się zwijał do spania. Hej, jest około czwartej rano. Tak wygląda mój obóz. Folia N R C, karimata, śpiworek, śmieci nie moje jakby co. Tu plecak, rowerek sobie stoi. Jak mówiłem, jest czwarta rano. Obudziło mnie jakieś ryczące zwierzę. Robi się jasno, więc zjem sobie śniadanko, umyję ząbki, no i powoli będę ruszał. Tu mam krajówkę. Wygląda na to, że muszę po prostu odbić w lewo, wjechać na ścieżkę rowerową i kontynuować podróż. Poranek jest chłodny, ale przyjemny. Nie jest jakoś bardzo zimno, a ja też się zaraz pewnie rozgrzeję. Tu póki co cały czas mam fajną ścieżkę rowerową. Co do spania, no to było tak średnio. Nie mam jakiegoś wielkiego doświadczenia w spaniu w takich warunkach, więc zawsze to jest przynajmniej póki co więcej leżenia niż spania. Mamy wschód. Województwo opolskie. Trzecie z czterech, czyli żegnam się ze Śląskiem. Wjeżdżam do Opolskiego. Zobaczymy, co mnie tutaj czeka dzisiaj. Nie wiem czemu, ale średnia prędkość to dzisiaj nie imponuje. Nie wiem, czy to przez wiatr, który się wydaje troszkę wiać w twarz, czy przez zmęczenie wczorajszą jazdą, ale na tym odcinku to ja ledwo dwadzieścia wyciągam. Jadę sobie kolejną ścieżką rowerową wzdłuż krajowej jedenastki i znowu nie mam jej nic do zarzucenia. Jakby taka infrastruktura rowerowa była wszędzie, to byłoby przecudownie. <laughs> Chyba za szybko pochwaliłem.
Trzecia dłuższa wycieczka w tym roku i trzecia rozwalona dętka. Problem był taki, że jak się rano obudziłem, to w tylnym kole praktycznie nie było powietrza. Stwierdziłem, że dopompuję, nie będę wymieniał od razu. Dopompowałem, przejechałem trzydzieści kilometrów, no ale zaczęło schodzić znowu, więc stwierdziłem, że no dobra, jak co trzydzieści, to mogę dobijać, nie ma tragedii. Dobiłem, no ale już po kolejnych czterech znowu zeszło, więc stwierdziłem, że nie ma się co męczyć, będzie tylko gorzej. Zjechałem na pobocze, zdjąłem koło, obejrzałem oponę. Okazało się, że jest wbity kolec. Póki co jadę dalej do Kluczborka. Pewnie za parę pojedynczych kilometrów będę w mieście. W tym miejscu żegnam się z numerem jedenaście i zmieniam trasę na krajową czterdziestkę dwójkę i odbijam na Namysłów. Jestem w miejscowości Wołczyn. Mijam rynek, kościół. Uliczki są puste. Jest pewnie dopiero około wpół do ósmej. Ładne to opolskie. Dużo otwartych przestrzeni. Fajne drogi. Płaski teren. Drugi raz tu jestem na rowerku i po raz kolejny bardzo fajne wrażenia. Parking leśny. Genialne miejsce na chwilę przerwy. Coś zjem i przy okazji posmaruję się przeciwsłonecznym, bo zaraz się zacznie robić upalnie. Chyba przegapiłem gdzieś tabliczkę, ale najprawdopodobniej jestem już w Namysłowie, więc teraz pozostaje mi jechać gdzieś tutaj do środka miasta, no i szukać zjazdu na Oleśnicę. A tu po lewej stronie chyba jakaś część bardziej reprezentacyjna tego miasteczka. Oleśnica dwadzieścia dziewięć, czyli półtorej godziny jazdy do Oleśnicy, a potem już skręcam na Wrocław. Zniszczona nawierzchnia, no super. Tam kolejne wiatraki, a przede mną piękna droga, co prawda trochę dziurawa, ale jedzie się fajnie, jak się nie trzyma samego pobocza. Otwarta przestrzeń, pola. Województwo dolnośląskie. Czwarte na tej trasie. Jestem tu po raz pierwszy w życiu na rowerze. Tuż za granicą województwa mam takie oto ruiny fabryki. Może nie ruiny, ale jest nieczynne. Bierutow Centrum. Ciekawe, ale wydaje się trochę zaniedbane.
Jako że właśnie padła setka, to może parę słów o samopoczuciu. Generalnie jest dobrze. Jedyny problem jest taki, że tyłek trochę boli. Wiercę się na tym siodełku, poprawiam się co chwilę, czasem nawet wstaję. Rower jest sprawny, to najważniejsze. Jedzenie mam, picie mam. Motywacja ciągle duża. No i mamy Oleśnicę. Patrzcie, jaka infrastrukturka rowerowa tu jest, genialne. No coś tak dobrego to jest rzadkość. Pojawiło się trochę problemów. Za Oleśnicą miała być droga na Wrocław, ale okazała się zamknięta, a objazd jest puszczony ekspresówką, więc muszę nadłożyć, nie wiem, może nawet dziesięć kilometrów, żeby się przedostać w jakiś inny sposób. Znalazłem skrót. Kilometr żwiru i szutru w zamian za pięć kilometrów nadrabiania asfaltem, więc myślę, że chyba się opłaca. Udało się wrócić do drogi na Wrocław. Myślę, że w ciągu godziny będę w obrębie Wrocławia. To jest aż dziwne, że tak ogromna droga jest teraz tak pusta. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że wszyscy wybierają ekspresówkę, która jest parę kilometrów na północ, czy dlatego, że jest wolny dzień. Na ścieżkę mnie rzuciło. Taką średnią. Ktoś se chyba jaja robi z tymi ścieżkami. Nagle się urwała, do drogi nie idzie dojechać. To jest takie coś. Wrocław. Jestem w granicach miasta. Szczerze mówiąc, wjazd od tej strony był taki średni. Myślę, że do centrum mam teraz jakieś dziesięć kilometrów. No ładnie. Trzy pasy się zrobiły. Ruch narasta. Ale nie ma żadnej ścieżki rowerowej. Akurat teraz by się przydała. A nie, jest coś po drugiej stronie, dobra. Właśnie się coś pojawiło po drugiej stronie. Tylko jak ja się tam mam dostać? Jestem na ścieżce. Był jakiś wiadukt, który mi się udało przedostać. Mam sto czterdzieści kilometrów przejechanych, więc pewnie zanim się dobiję do centrum, to będzie ze sto pięćdziesiąt. Czyli w sumie tak jak zakładałem. Przy czym jak będę chciał coś więcej pozwiedzać, to jeszcze kilkanaście może dojść. Jestem nad Odrą. Tu mamy drugą odnogę Odry.
Z Meleksa, który oprowadzał wycieczki, usłyszałem, że to jest katedra Jana Chrzciciela. No to już wiem, co to jest. No i jest rynek. Po stu czterdziestu ośmiu przejechanych dzisiaj kilometrach udało się dotrzeć do centralnego punktu tego miasta. Jestem na rynku. Ludzi mnóstwo, upał. To jest Sky Tower, czyli najwyższy budynek we Wrocławiu. Ja tę wycieczkę powoli kończę. Udaję się właśnie w kierunku dworca. Do pociągu zostało jakieś półtorej godziny. A dzisiejsze zwiedzanie Wrocławia w większości odbyło się w towarzystwie Sławka, który jest jednym z widzów tego kanału. Poprowadził mnie po Wrocławiu, w którym mieszka od dawna. Pokazał parę naprawdę fajnych miejsc, za co jestem mu mega wdzięczny, bo sam pewnie w życiu bym w większość z nich nie zajrzał. Dworzec główny we Wrocławiu. Tutaj znajduje się meta wycieczki. Całościowy wynik to jakieś trzysta szesnaście kilometrów.